Cześć kochani, witam Was w nowym filmiku. E, dzisiaj rabata część druga. Wczoraj formowaliśmy sobie te iglaki na bonsai. Dzisiaj zajmiemy się tymi ogromnymi tujami w kształcie kuli. Tutaj mam dwie takie na rogach. E, te kule naprawdę są duże. Wysokość dwa trzydzieści, szerokość dwa metry. Jeżeli ktoś z Was miałby ochotę zakupić ode mnie te kule, zapraszam do kontaktu, ponieważ tutaj u mnie no, ten ogród z tyłu jest już za mały na tak wielkie drzewa. Ale dzisiaj zajmiemy się formowaniem tych kuli, tak żeby nie zasłaniały tutaj resztę, reszty tych krzewów, traw i tak dalej, i tak dalej. Przy pomocy takich zwykłych, prostych nożyc za dziewięćdziesiąt czy sto złotych uformujemy sobie te dwie kule. Zapraszam do obejrzenia filmu. Dobra, jedziemy z tym tematem. Spróbujemy zrobić coś fajnego tutaj z tej tui. No i dobra kochani, godzinka zabawy. Kształt wyszedł nam taki, jaki jest, za pomocą tych prostych nożyc. Zdaję sobie sprawę, że nie jest to jakaś tam idealna kula. Wyszło nam tam jakieś jajko wielkanocne, z uwagi na to, że za chwilę Wielkanoc, ale tak naprawdę jest ok. Nie żałowałem, tutaj obciąłem, obciąłem tutaj to wszystko dosyć mocno, także teraz te gałązki się zwarły. No i myślę, że jest ok. Oczywiście za jakieś dwa trzy miesiące znowu będzie musi-, będziemy musieli przyciąć to drzewko, żeby utrzymać jakiś tam kształt. No i co? Na razie dziękuję Wam za obejrzenie filmiku. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.